Okej, witam was w kolejnym odcinku Let's Play League of Legends. Ze mną standardowo jest Shizu oraz Boże.
Cześć.
Witam, siema.
Mamy promo do platyny, jest koniec sezonu praktycznie, więc trzeba coś wyplejsić. Więc nagrywam. Ale nie wiem, jak wyjdzie.
Próbujemy agresywnie.
Nie wiem, ja się popłakałem ze śmiechu.
Czy...
<laughs>
Słyszę. Próbujemy z i Jasków lecimy? Czy...
Up in this motherfucker.
Lejolo.
No możemy troszkę YOLO. To znaczy, no nie. A YOLO.
No, co szkodzi.
Poczekajmy, nie wychodźmy, może znów ktoś przyjdzie.
Leć.
Jest.
No i fajnie. No jakiś Boże taki niezadowolony <laughs> jesteś, że zgarnąłeś killa. Czemu to?
Bo to było dość dziwne.
Czemu? No po prostu wiedziała, że już nie zginie.
Coś za łatwo. Poza tym... Właśnie poza tym nic nie spaliła, to też było takie.
Mogła flashować, przecież ona zniknie zignite'ował, miała heala, ona by to mogła przeżyć.
Nie, nie przeżyłaby. Bo ja bym się flesznął.
No, w sumie też bym się flashował.
Prześlelibyśmy się wszyscy, znając życie.
No, więc w sumie wyszłoby worth dla niej.
I wyszedł worth it.
No ale co ja tam wiem?
Nie wiem, grasz tylko w diamencie.
No przepraszam. Ja jestem słaby, ja gram tylko diamencie. To nie master tier.
Dokładnie.
SS Dorian. O, pewnie będą chcieli mnie wyruchać od tylca.
Orianna gra średnio.
A w sumie ich nie sprawdziliśmy, więc też YOLO.
Kij z nimi.
A ja tam wolę wiedzieć, przynajmniej wiem, czego mogę się spodziewać po przeciwniku. Dalej ich nie ma.
Kują.
Może Awczą.
Killer. Nie obrazi się.
Ty, może.
Nie obrazi się.
Dobra, idę zobaczyć, luknąć do dżungli. Jax jest. Jax sobie chodzi. Jax przyszedł na topa, czyli Dariusz Awczyk.
No, to jest prawdopodobne.
Tum, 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 tum. Idę po plusa.
Ja to Orianę sobie easy cisnę.
Próbuję wziąć ich altara, skoro nie ma Dariusa.
Aha, fajne lagi mam. Kurwa znowu. Czemu oni zawsze muszą coś ściągać, jak ja zaczynam grać?
Nie wiem, mnie się pyta. Twoi lokatorzy.
Dobra. I idę się schować do krzaków. Okej, jestem z powrotem, mała przerwa techniczna.
Tum, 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 dawaj expa.
Bo jak
Idź do ich dżungli, no.
Expa. Nie zrobię już nic więcej, bo nie mam potów.
Jaxa nie ma.
Ale musimy ich dżunglę wykorzystywać.
Nie wiem, tylko potrzebuję poty.
Nie no, Jax, Boże, nie Jax, tylko Darius jak przyjdzie, to będzie skończony. Przecież on życia nie będzie miał tutaj.
Bierz plusa. Tak jest. Wiem, pota na manę. Tak. Kij se leży.
A może kiedyś akurat ci się przyda.
Tak.
O. A, straciłem 2 miliony. Sysy.
Kto wziął altar? Orianna czy Jax?
Jax. Jax, Jax.
A, czyli mogę się go tutaj spodziewać.
Albo ja.
Prawdopodobnie.
Jest, idzie.
Ja trzeba jakieś place'y zrobić, bo gramy 2 na 3.
Mam czwarty level teraz, mogę coś zrobić, chociaż trochę puszujecie, to się zaczyna problem.
No ale... No właśnie.
Ale to ich dżunglę wchodzić, nie?
Ile?
Puszować i schodzić do dżungli.
Jax nie ma many trochę.
No, tak. Bij go tam, ja sobie wezmę jego dżunglę.
Bądź w pogotowiu w razie.
Jestem.
O, Dorian przyszedł.
Sorry.
Spoko. Jax poszedł.
Jax w dżungli. Gdzieś tu się trzai, tylko nie wiem gdzie.
Nie zabiję jeszcze, bo mam szósty.
Kurde, zabiłbym tego Doriana, ale no niestety ten Jax.
Gdzieś, o właśnie, nie zdążę. Fuck. Cofnij się.
On nie ma flasha, ja nie mam flasha.
Spróbuję.
Hex Drinker na Doriana? Okej. No ale to w sensie przeciwko Gnarowi to tak dziwnie. No, kto sobie.
Może będzie grał na Morganę. To nie... Jax jeszcze na ulcie biegał. Aha, Morgana go goni.
No.
Dobrze wiedzieć.
Nawet nie wiedziałem, że on tu będzie. Lel.
No co? No jak gonić, to ze wszystkim na. A! Bo tu jest Morgana. Oj. No, poprzez zapaczenie zapatrzyłem się na sklep. Dziękuję za puszowanie lane'a. A on dostaje free expa. Smutek.
Nie puszuję. Frizuję.
A.
Teraz już chamsko puszuję.
Dobra, bierzemy altary.
Ale tylko dlatego, że altar.
Tu jest Oriana.
Nie dostałem.
Idę.
Chodźcie, oblężymy topa.
Halo? To ja mam gdzieś jakiś magiczny damage, o którym ja nie wiem. Jestem słabym Gnarem w takim razie. Czekaj. A, bo procentowy jest magiczny.
Altar nam kradną, weź, bierzemy wieżę.
Ja się cofnę na bota.
Nie wezmą go.
Ale Oriana będzie obijać za darmo.
Bierzemy. No nie tak za darmo, bo wieżę stracą.
No i tak ją stracili. No. Kurwa! Stunuj!
A, nie doleciał.
A, niestety.
Biegnę, biegnę. Nice.
A, cieplutkie pozdrowienia dla Zacnego.
No, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Może się nauczy kiedyś grać. <laughs>
Może. Nie obraziłbym się w sumie. Jakieś plusa bożen czy chcesz go?
Ja cofam do bazy.
U mnie dwóch siedzi i Jax strasznie pilnuje tego Doriana.
No bez...
<laughs>
Trochę leveli w tył. <laughs>
No trochę.
O, Jaxu, giniesz teraz. Dobra, nie giniesz.
Sam. Posrał. What the fuck was that?
No bo to jest ściana, nie?
Mówiłem, że nie żyje.
On to może zestunować to.
Ale chodzi o to, jak zabansował nagle ten fajny Jax.
Ten Jax jest dobry.
Najlepszy.
<laughs> Najlepszy stary.
Fajnie się odbił od tej ściany, to było niszczone.
A aktualnie Dorian jest najlepszy, bo ma najlepsze staty.
No ale no, nie no, mieli AFK, to też nie można.
No, życie. Nam też się zdarzyło, że ja kiedyś tam zawknąłem, no to...
No albo Shizum.
Zdarzało się, to też nie mówię.
Oj.
A, posrało cię. Idę stąd. Nie lubią mnie tutaj, idę stąd.
Aż tak?
Tak.
Dobra, Dorian szósty.
Jax, lamusie. Głupi minion! No weźcie go ode mnie. Napalił się rąbany na mnie. Strany minion. Odważny ten minion.
Ori u mnie.
Mam ulti.
Weź se plusa, weź se... O! O Jezu, ty tam jesteś sam, idę, idę.
Za 5 ulti biegnę.
Killing spree. Enemy has been slain. All champions eliminated.
Dotem dalej jak już jesteśmy.
Bota.
Bo tam, dobra.
Nice, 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 panowie. Czyli mamy pierwszy mecz w promocji, prawdopodobnie wygra. Ale jeszcze nic nie wiadomo.
Ciężko stwierdzić.
Your team has destroyed a turret.
Ja mam ulta...
Enemy has been slain.
Jest.
Ale zaorane.
<laughs>
Triple kill.
Nice!
Drugi ace z rzędu. No to możemy to... A dobra, 10 sekund tylko są martwi.
Raczej to będą surrenderować.
No, 10-0 gra.
No to już jest po grze, a nie gra.
Your team has destroyed a turret.
Lol.
Dostałeś mniej damage'a, bo wieża umarła w czasie.
Tak, wiem.
O lujo.
A, luzik. No, 3,5 kafla. Weź tam odpuszuj topa. Jak możesz.
Ja? Okej.
No.
Okej.
A, 3,5 kafla, wiesz, muszę się wrócić. Hajs nazbierać. Poprzewracać klocki. Ale szkoda, że ten chód z Hexakilla jednak nie ma. Nie ma chudu.
No, ale jest bardzo ładny. Powinien zostać.
Tam.
Nie ma Darka.
Można zgłosić petycję, ale i tak będą mieli ją w dupie jak każdą.
Widzę.
Uuu.
Ej, poleciał autoatak i nie włączył pasywy. Z W. Oj, ale...
Kurde, bo robią comeback.
Nie, nie, to ja zgridowałem. To ja byłem chciwy i uznałem, że polecę na dwóch.
Coś, oni robią comeback, jest 10-1.
Taki sig, że się zesramy zaraz. Pewnie tego robią.
Tak, Wilemow, przecież Wilemow zabije Dariusza.
To znaczy, że może go zrobić sam Jax. <laughs>
Nie, bo Jax coś robił w dżungli i miał połowę hapca. Dlatego się rzuciłem, bo byłem chciwy na niego.
Oj, Marcin, nigdy się nie obudzi.
Nigdy. Będę w Challengerze kiedyś, tak samo będę robił.
Potem, bo inhib.
Poniżej 1% szans na zabicie i tak się będę rzucał. Oddawaj, oddawaj go! A, wziął go.
Potem. Gnar zostajesz sam.
Wiem.
Dekuruję.
Co ty maksujesz na Morganie?
Tu.
Oho.
Bo się auto farmi. Puszczam plamę i idę na topa, a się lane puszuje.
Ja jednak preferuję Q. Tons of damage, pozdrawiam. O, super, jestem w pasywce. Zapraszam!
You have slain an enemy.
Chowany laser, ha! Nie wiedzieli o tym.
Your team has destroyed an inhibitor.
O luju. Rip.
You have slain an enemy. Unstoppable. Double kill.
Nice.
O!
All champions eliminated.
A, biję.
O!
Przecież on mógł mnie zabić z gilotyny.
I mnie też.
Dobra. Puszujcie, puszujcie jakimś cudem. Puszuj, puszuj, Morgana. Jest.
Ho! Ten ostatni mój autoatak z trinitką. <laughs> GG. Okej, pierwszy mecz promo.
Dobra gierka.
No, to trzymajcie się i do następnego odcinka Let's Play League of Legends. No i się nie pożegnają, patrzcie, jakie luje.
No papa, no pa.